Na naszym przedsięwzięciu. Ufundowała też nagrody dla milusińskich, także po zakończeniu tej oficjalnej części, po zakończeniu zawodu zapraszam na górkę, tam będą harcerze przygotowali kilka wielu konkursów.
No co, zaraz konik będzie do góry stawał. O, teraz pan Tak. O, popatrz się, konik sam stoi.
Jak zrobi tak woltę, to normalnie nie wiem.
Artur Brzozowski na co dzień zajmuje się końmi, układaniem tych koni, hodowlą. W ramach oddziału, który reprezentuje, bierze również udział w wielu zawodach, zdobywając bardzo wysokie pozycje.
Jak zrobi tak woltę, to jej. No.
On siedzi do tyłu.
Kawalerią interesuje się od dzieciństwa.
On siedzi do tyłu na koniu.
Można powiedzieć, że jest to rodzinna pasja, wspaniała pasja i są również hodowcami kapitalnych koni małopolskich, kawaleryjskich koni, których wiele z nich służy dzisiaj nam pod siodłami.
Mogą jajko ugotować. No nie, babusia. A kiedy ten koń wyjdzie?
No.
Ej, babusia.
Patrz, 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 co pan robi, patrz, patrz.
A widziałaś pan, jak pan, kiedy, kiedy koń biegał, pan skoczył.
Najlepiej tego typu pokazy wykonuje się na bardziej stabilnym gruncie, nie na trawie, ze względu na to, że ten koń po prostu inaczej się prowadzi, lepiej się prowadzi.
No co ten pan wyprawia?
Wymaga to dużej sprawności fizycznej, ale jest to też bardzo duże ryzyko.
O widzisz? O widzisz? Widziałaś?
Nie zawsze się udaje, zdarzają się potłuczenia, no, też połamane kości, także nie radzimy nikomu na własną rękę tego próbować.
I za chwilę zrobił wypadek.
To, co Artur Brzozowski prezentuje, jest to wieloletnia praca, którą też prezentuje w grupie kaskaderskiej S P A P na różnego rodzaju imprezach, między innymi na kawaliadach.
Ej, ciekawe jakby on tak fale zrobił.
To jak pójdziemy do sali, do domu, dobra? Tak jest miło, jak
Klacz, który dosiada, jest to klacz rasy małopolskiej, dosyć trudny koń w charakterze, a mało który jeździec z tym koniem sobie radzi. Jak widać, Artur robi to doskonale. Ja troszkę żałuję, że ten pokaz nie jest bliżej Państwa, bo ta dynamika jest zupełnie inna. Z odległości widać to jakby nieco w zwolnionym tempie.
O, on, on wyleciał, pan, pan wyleciał.
Gdyby tak przejechał tu przed nami, zobaczylibyście, jaka to jest prędkość. Ten koń idzie całym. To jest około pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
A pan co pan robi?
Trzeba brać też pod uwagę motorykę konia. To, że trzeba uważać na jego ruch, to, że może nastąpić jakiś poślizg, jakieś potknięcie w różnym terenie.
Patrz, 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 co pan robi, patrz. Stoi.
Ale tak jak dla nas dzisiaj to, co Artur robi, jest czymś bardzo wyjątkowym i,
Odstaję na koniku.
i efektywnym, efektownym, przepraszam.
Staję na koniku Zosia.
Tak, było to normą w kawalerii drugiej Rzeczypospolitej.
Głupia.
Większość jeźdźców przechodziła naukę umiejętności woltyżerki między innymi, ale również inkwizytorki.
No już. To chodź, to tu patrz się. Patrz na konika jeszcze.
Chodziło o to, by ten jeździec w każdych warunkach był sprawny, dawał sobie radę, był to przede wszystkim żołnierz.
Ej, to się kuje.
Patrz, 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 co pan robi tu, patrz. Patrz, i skoczył.
Miałbym taką serdeczną prośbę, jeśli koń przebiega przed państwem, żeby powstrzymać się z oklaskami, zrobić to troszeczkę później.
Ojej.
No, konie są z natury zwierzętami płochliwymi.
Wielu koniki zawsze.
No. O, patrz. Widzisz, konik, popatrz.
A widziałaś, co konik robi? Dwie nogi.
No, jak robi konik,
Proszę Państwa,
Zosia!
widzisz?
to, co w tej chwili wykonał Artur, czyli konia spiął, to również był jeden z elementów bojowych.
Widziałaś? Konik podnosi się na dwa, na dwa nogi.
Chodziło o to, że jeździec w ten sposób chronił się przed
No torby prawie, one na koniki nie, nie robią, tak?
piechotą. Brawo! Brawo dla Artura Brzozowskiego, Ochotniczego Szwadronu Kawalerii w barwach dziewiątego Pułku Ułanów Małopolskich z Zamościa.
No, widzisz, to pan z Zamościa.